Ostatnie dwa odcinki skończyły się na tym, że ten samochód, który tam stoi, zakupiliśmy w stanie, nie można powiedzieć, że agonalnym, ale blacharsko-średnim. Odnowiliśmy go i teraz będziemy go wystawiać na sprzedaż. Ale przed tym dzisiaj wybieramy się na hamownię zobaczyć, ile ten śrubaczek po ponad 20 latach wykrzesa mocy. Jego oryginalna moc powinna być 225 koni i około 300 Nm. Ale 20 lat minęło, więc te śrubaki mogły uciec. Także zbieramy się, w dupę w kroki. Kurde, kamienie, ubrudziłem się. Pakujemy się do furmanki i jedziemy na hamownię, bo sam jestem ciekaw, ile z niego wykrzesamy. Tutaj sobie hamujemy Leonika, Łukasz tam sobie wszystko ogarnia, przygotowywuje, a w międzyczasie my sobie obejrzymy Golfika. Golfik, dwójeczka, fajny dość lakier, alusek, obniżenie. Ciekawe, co pod maską siedzi. Łukasz, mogę otworzyć Golfika?
No tam jest teraz trochę burdel z instalacją.
A co to za silnik jest?
Power 6.
O kurwa. VR6. No i wykres mamy już gotowy. Zobaczymy, ile wyszło. Sam jestem ciekaw, jeszcze nie patrzyłem. Ile wyszło?
235 koni, 313 Newtonów.
Ile? A wiesz, ile wyszło w 2008 roku?
Nie wiem.
226? 226 i 300 chyba 6 newta. Czyli więcej.
No, dzisiaj pytanie, kiedy to było? W lecie, w zimie?
No tego nie wiem, to było 20 lat temu.
Tylko nie wiadomo, czy był intercooler wtedy jeszcze, nie?
Raz, że cooler to będzie miał teraz trochę większy przepływ.
No tego nie pamiętam. No.
Przepływka mu dolała paliwa. A dwa, że mogło być w lecie na przykład. Dzisiaj może 30 stopni.
No dzisiaj jest chłodno. A jak wykres ogólnie tutaj? Bo ja tak nie bardzo w tych tematach.
Troszkę faluje to ładowanie.
Przy wysokich czy przy niskich?
No jak w stanie turbo, więc tak po 4000.
Coś złego, czy co to może świadczyć?
No, może na 75 kuleje.
Aha, dobra.
No może.
Ale generalnie zdrowa seria, jak na tyle lat.
Nie, ładnie.
To mi się podoba.
Nah, mate.
Oh, knock, knock. Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure you're not needed, show you the door. But what's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in your core. Buying, buying, yeah, what for? But do what I need to, always sure. Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure you're not needed, show you the door. What's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in the core. Buying, buying, yeah, what for? But do what I need to, always sure. Boring, never been that. I get paid, bro, just to relax. Yeah, more money now, yeah, more tax. Sorted it now, don't worry about that. Boring, yeah, I never been that.
No i auto mamy w końcu skończone. Trochę się namęczyliśmy, ale efekt końcowy, <laughs> jak dla mnie, petarda. Prezentuje się naprawdę świetnie. Ale co zrobiliśmy? Z kwestii mechanicznych nie ruszaliśmy nic, no bo po prostu nie było co. A z kwestii wizualnych polakierowaliśmy maskę, zderzak, błotnik, błotnik, dwoje drzwi, dwa tylne błotniki, dach, lusterka, listewki i klameczki. De facto mogliśmy polakierować tylko maskę, zderzak, dach i błotnik i na tym by się skończyło. Ale zrobiliśmy tak, żeby to auto naprawdę świetnie się prezentowało. No i myślę, że nam się to udało. Przelakierowaliśmy, tak jak mówiliśmy wcześniej, koła na czarno. Według nas czarny alusek tutaj naprawdę fajnie siedzi w porównaniu do białego. Jak byłoby to moje auto, ja tutaj wsadziłbym jeszcze gwint, obniżyłbym go, bo patrzcie, jaka tu jest koza. Dla mnie, no naprawdę szpetnie to wygląda. Do tych czarnych kół dołożyłbym czarne lusterka, czarny dach, jakąś tam może dokładeczkę, kratki polował na czarno i taką Cuprę bym miał. Ale ile nam wszystko to zajęło? O tym opowiem Wam już w drodze. Chodźcie, wsiadajcie. Na początku myśleliśmy, że zajmie nam to no 2 tygodnie. Pierwszy tydzień sobie przygotujemy całego Leona, w drugi tydzień polakierujemy, no i na koniec go wypolerujemy i złożymy. Ale fajnie się mówi, gorzej się robi. Ze wszystkim zeszło nas dokładnie co do dnia miesiąc czasu. Pełne, okrągłe 30 dni. A dlaczego tyle? Po pierwsze, musieliśmy dość długi czas czekać na komorę, którą wynajmowaliśmy. Po drugie, robiliśmy to po pracy. Ja pracę kończę o 15, jechałem do Karola, zanim dojechałem, zanim się ogarnęliśmy i w ogóle, no to była godzina już 16, robiliśmy gdzieś do 20, 21, no to też niewiele czasu, a roboty naprawdę było tyle. Po trzecie, musieliśmy też te filmy nagrywać, musieliśmy je montować, więc to wszystko dokładało nam czasu i trwało to i to wszystko się nam wydłużało. Ale naprawdę mamy duży plus, że jest nas dwóch. Ja, no i Karol, więc we dwóch sobie działaliśmy przy tym aucie, więc ta robota szła o wiele, wiele szybciej. Jak przy tym aucie działałbym sam, robiłbym drugie tyle albo jeszcze dłużej, bo ja lakierowałem, przygotowywałem, a Karol w międzyczasie wstawiał próg, składał, rozbierał, no i jak miał wolną chwilę, to pomagał mi przy lakierce. Ale efekt końcowy naprawdę nas zadowala, jak to auto wyszło, jak to auto się prezentuje, jest naprawdę świetnie, więc myślę, że było warto.
Get you off my mind.
Najprawdopodobniej nowy właściciel już przyjechał. Słyszę, przyjechał sobie Leonikiem. Zaraz będzie wchodził. Zobaczymy, jak zareaguje, jak mnie zobaczy, bo podobno mnie kojarzy z internetu, mówi, że jest wielkim fanem. I zobaczymy w ogóle, jak mu się Leonik spodoba. Poczekajmy. Siemano. <laughs> Siema.
Siemanko, Mariusz.
Mateusz. Mogę wszystkich nagrywać, czy nie bardzo?
Tak, jasne, cześć Oliwia.
Mateusz.
Leszek.
Mateusz. No, to jest ten wóz. <laughs>
No robi robotę, no.
Jak pierwsze wrażenie?
No robi robotę, jednym słowem.
Czerwony robi robotę, no nie powiem.
Szybszy.
No. Wy skąd jechaliście?
Pszczyny ze Śląskiego. Ja się tak właśnie zastanawiałem, czy to jest auto stąd, bo często oglądam.
Ale nie widziałeś, nie wiem, jak tam śledzisz kanały, czy nie śledzisz, bo tak dość dużo filmów z niego ostatnio wrzucaliśmy.
Powiem ci, dużo
Tylko mam nowe kanały, nie wiem, czy masz nowe.
mam twoich filmików DC i widziałem ostatni filmik z bordowym Leonem Top Sport.
No. To jest mój prywatny, ale pytanie, na którym koncie to widziałeś? Bo nie wiem, czy wiesz, że mam nowe konta.
To tego nie wiem. Środek też jest odnawiany całkowicie.
W środku nic nie robiliśmy.
Nic?
To jest tak, jak kupiliśmy.
No to środek też w idealnym stanie jest.
Tylko tyle, co w każdym Leonie delikatnie boczki się odklejają, poza tym, no kurwa, bez zastrzeżeń, że tak powiem. Tu masz wykres, nie wiem, czy kolega ci mówił, czy nie.
Tak, było gadane o wykresie.
Auto nie ma żadnej mapy, nie ma nic, ma tylko wsadzony dodatkowy intercooler i wyszło 237 koni.
Intercooler. No.
To jest kurwa...
237, 314 Newtonometra.
Tak, to był drugi. No ładny, ładny wykres jak na oryginale. Radio jest dotykowe z wysuwanym ekranem, ale niestety przy zakupie, jak byliśmy to auto oglądać, działało, przyjechaliśmy za kilka dni, to już się taśma już nie działa.
No. Mhm.
No tak się...
Nie wiem, odpalać w tym w garażu można?
Tak, odpalaj, kurwa. Czekaj, za dzień biega. Odpalaj, sprawdzaj. Chcesz kupić, tak żeby ci wszystko odpowiadało, nie? Generalnie, jak nie śledzisz, to ci powiem, kupiliśmy to auto od gościa, który miał to auto od 2008 roku do teraz, czyli lat mogę powiedzieć. On go sprowadził z Niemiec, niebitego, całego go sprowadził. No i tak jeździ po dzisiejszy dzień. Widzisz, kołeczki, tu, uszczelki, jakieś kołki pochowane. Nic tu jest nieruszane, bo on to kupił i tak jeździł. Nie przerabiał, nic nie robił. W Niemczech jedynie dołożyli większy intercooler, to jest z przodu.
No.
Co jest na plus w lecie, że auto ci nie puchnie i nie będzie tracić mocy po prostu przy jakimś tam Zrób se jeździ.
Jazda jak moim.
Jazda jak twoim, tylko że benzyna i ty masz ile koni? 150 seria?
178.
Tu masz to czy nie?
Tak mi gadano, ale na hamowni też nie byłem.
No wiem, wiem. To tu masz troszkę więcej, 237, ale moment w dieslu jest większy, więc myślę, że powinieneś ogarnąć.
No tylko znowu trzeba inne sprzęgło wyczuwać.
No to tak, to się zgodzę.
Ale kurde, sprzęgło elegancko chodzi.
Jedź na dziury, jedź na wszystko, testuj gdzie chcesz, jak chcesz.
Znaczy nie, no dziurka to nie.
Byleby się nie rozbił, reszta to... Nie no jedź, żebyś zawieszenie sprawdził, nie? Jak to się wszystko ma, no. Kupujesz auto, nie? Musisz sobie sprawdzić.
No, zrywa się, zrywa się, zrywa się.
Jest. To jest benzyna. Diesel ci zaraz kończy, a benzyna jeszcze idzie, nie?
Benzyna ciągnie dalej.
No i but. Cały, cały, trzymaj, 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 trzymaj. 3. Tam jest zakręt, ale jedź sobie jeszcze.
Nie, ale nie idzie.
No, tu musisz... No benzynę trzeba kręcić po prostu, nie?
Ale no kurde, no i tak samo też ten hamulec, no.
To nie jest to co diesel. No, hamulec jest twardy.
Fajnie to idzie.
A twoja dziewczyna mówiła, że zardzewiały. <laughs> A hamuje. <laughs> Co się puszczysz, co się puszczysz, co? Coś ci nie pasuje?
Zimno, zimno, zimno.
No zimno, no zimno jest, no. Jak furka?
No furka elegancko.
Czyli podoba się?
Podoba się bardzo.
Obu?
Mam nadzieję, że...
No i mamy to, auto sprzedane. Mariusz zdecydował się na zakup auta spod naszej ręki. Mam nadzieję, że będzie o niego dbał tak jak mówił, bo trochę pracy w niego wsadziliśmy. Teraz liczenie kasiory, spisywanie umowy i zaraz podliczymy, ile udało nam się zarobić. No i co wam mogę powiedzieć? Leon sprzedany, właśnie pojechał. Wiecie, ile nam to zajęło? Bo my jesteśmy w ogóle w szoku. 3 dni. Wystawiliśmy go w sobotę, dzisiaj mamy wtorek, wieczór. Gość naprawdę w porządku, fajna rodzinka, fajną kobitkę ma. Teraz on sobie jeździ, będzie mi służyć. No i teraz najważniejsze, finał wszystkich trzech odcinków. Ile zostało nam na czysto po sprzedaży auta? Za auto zapłaciliśmy 12 500 zł. Nasz wkład 3682 zł, a Leona sprzedaliśmy za 27 tysięcy. Odjąć od tego zakup auta oraz nasz wkład daje nam kwotę 10 818 zł. Niestety to nie wszystko, ponieważ sprzedaliśmy nie mając go minimum 6 miesięcy, więc musimy jeszcze odprowadzić podatek, który wynosi 12% od zarobku według umów, czyli od 27 tysięcy złotych odejmujemy 12,5 tysiąca, co daje nam kwotę 14 500 zł i 12% z tej kwoty to 1740 zł, więc na czysto zarobiliśmy 9078 zł. Dużo? Mało? Dajcie znać w komentarzach. No i ta seria dobiegła końca. Ostatnio jest jej bardzo dużo na YouTubie, ale że trafiła nam się okazja kupić wóz w fajnej kasie, to postanowiliśmy nagrać te trzy króciutkie odcinki i pokazać Wam, jak my naprawiamy auta po swojemu. Dziękuję za uwagę. Widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach, w których będzie ogień. Dosłownie ogień. Trzymajcie się.